Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. w w w kropka pafi porta drzwi kropka p l. Jesteśmy na gali T F L dwadzieścia dziewięć w Kraśniku, a z nami debiut roku, można powiedzieć, bo naprawdę tak jak zawalczył Kamil Turalski w swoim zawodowym debiucie, to marzyłby sobie każdy zawodnik. Świetna walka w stójce, rywal był podłączony, ale jednak nie skończyłeś go ciosami, tylko gilotyną i to na stojąco, która była tak efektowna, że naprawdę to duszenie było czuć aż na trybunach.
No, no powiem ci, że weszło, nie? To naprawdę, no zdziwiłem się, mój przeciwnik miał bardzo mocną szczękę, no. Powiem ci, że jak go, jak go strzeliłem, zobaczę, leży już, oczy zamknięte, mówię, tylko go dobiję i pewnie sędzia przerwie, co nie? Pierwsze uderzenie, on nagle wstał, no powiem ci, że no byłem, byłem zdziwiony, pełen szacun dla, dla niego. I od razu na odruchu wszedł mi, wszedł mi w, w nogi, co nie? Czyli też, no kurwa, bo, no, przepraszam. E, wiesz, czyli jednak też no, na odruchach, wiesz, miał wszystko wyćwiczone, nie? Tylko że, automatyzmu, co nie?
Automatyzmy.
No ale wiesz, no jednak wiesz, jak u mnie zostawił tą głowę, wyczułem tą głowę i od razu wszedło, co nie? Jak już poczułem, że ręka wszedła do końca, no to tylko do siatki się wyprostować, nie? I to wiedziałem, że to będzie koniec, nie?
Ogólnie zaskoczył ci cię czymś ten rywal, czy to wszystko, co przerobiliście na sali treningowej, to wszystko stało się w walce?
No powiem ci, że yy, nie zaskoczył mnie. No co prawda powiem ci, że to jedno kopnięcie na żebra, powiem ci, yy, trochę mnie zaskoczyło, pomyślałem, że nie będzie kopał, że wiesz, yy, będzie wchodził nogi i ewentualnie jakieś overhandy. No nie, tym kopnięciem mnie trochę zaskoczył, tak to nie.
Kamil, co dalej? No bo kurczę, tak efektowne zwycięstwo, to mi się wydaje, że nie ma co się zatrzymywać, tylko trzeba iść, jak nazwa naszego portalu, za ciosem.
No oczywiście, no za ciosem pójdziemy teraz oczywiście, no co, no, yy, no jestem zdrowy, także wiesz, szybko pewnie wrócę na treningi, żeby no wiesz, nie zas- tak jak ostatnio, tak no wczoraj rozmawialiśmy, nie, żeby wrócić, pobawić się trochę tym y, sportem i już szykować się do następnej walki.
Ja rozmawiałem z twoim trenerem, to podobno będzie miał zakaz dwa tygodnie wchodzenia na salę, żebyś wreszcie mógł sobie odpocząć, bo jesteś największym pratusiem z całego Extreme Fight Club Nowe Miasto.
Nie no, największe pracownik to jest Artur, nie no, tego, to, to jest, to jest, to jest ten pracy tam u nas i ja w sumie może robię mm, dwie czwarte, połowę tego co Artur tak naprawdę, nie? Artur, Artur tutaj y, największe poty na treningu w siebie wy, wy, wyżyna i także nie, mo nie mogę powiedzieć, że <laughs> jest największym pracownikiem u nas w klubie.
To były słowa Huberta, Artur też właśnie był przy tym wywiadzie. E, także słuchaj, jeśli będą teraz te dwa tygodnie wolne, no bo wiadomo, trenera trzeba zawsze słuchać, co będziesz robił w tym wolnym czasie, jeśli nie będziesz uprawiał sportu?
Nie no, coś tam sobie porobię, nie? Jak mi po, y, zabroni przyjeżdżać, no to wiesz, A to sobie pobiegam, coś sobie porobię.
Czyli cały czas aktywnie.
Aktywnie, no wiesz, powiem ci, że u mnie to jest tak, że jak usiądę, no to yy, waga jest dla mnie mściwa, <laughs> także ona pójdzie w górę od razu, nie?
Słuchaj, kolejne walki w federacji T F L, czy jednak e, jeśli by coś się trafiło, nie wiem, może za granicą, może na polskim podwórku, to brałbyś to pod uwagę, czy jednak jesteś e, lojalny wobec federacji i chcesz tutaj iść po pas?
Hmm, iść po pas, no powiem ci, to zależy też od, no, organizatora, jakby wiesz, zaproponował mi pas tam coś, no to bym wziął, nie? Wiadomo, no kurde, każdy chce być mistrzem, co nie?
Czekaj chwileczkę. Proszę. Tak, proszę bardzo, jak najbardziej, oczywiście. I wracamy.
No i każdy, wiesz, wiadomo, każdy chce być mistrzem, tak? Czy wiesz, tak mówię ci, no, czy na, na swoim podwórku, czy u kogoś, wiesz, no, <clears throat> no ci, yy, tylko zależy od propozycji, tak? I przeciwnika.
Kamil, no to nie wiem, no są Kozienice za miesiąc, tylko czy to nie za wcześnie?
No nie wiem, yy, jakby, jak mi nerki na to pozwolą, no to powiem ci, że może i mógłbym, nie? Ale nie no, już obiecałem koledze, że w tym samym czasie kolega ma walkę na Babilonie, że będę u niego w narożniku, także no też byłoby ciężko, nie?
Czyli no właśnie, bo tutaj wspominał Hubert z Arturem, że będziesz właśnie teraz ty wychodził w narożniku waszego kolegi klubowego. Jak, jak wygląda to u ciebie ze stresem? Czy ty bardziej stresujesz się podczas swoich pojedynków, czy jednak ten stres dużo bardziej się objawia, pojawia, kiedy twój kolega walczy w klatce?
Nie no, naj, najgorzej jest oglądasz walkę swojego kolegi, nie? To jest y, największy ból chyba, jaki się odczuwa, nie? Wiesz, ja w swoją walkę wychodzę, wiem co mam zrobić, wiesz, stawiałem mi rywala, on jest do pokonania i to robię, tak? Jeżeli wychodzi kolega, no to wiesz, ty nic na to nie poradzisz, nie? Także no ciężko, nie? Tak wa- walka Artura, no to powiem ci, no strasznie przeżywałem, nie? No siedziałem, nogami przebierałem, no kurde, wiesz, każdy cios, który, wiesz, dostawał, czy każde, wiesz, przejścia, czy nawet to końcowe duszenie, no to mówię ci, bolało w, naprawdę, nie?
Słuchaj Kamil, dziś jesteśmy tutaj w Kraśniku, walczyłeś też w Końskiej na T F L-u. Jak ocenisz? Federacja cały czas prężnie się rozwija i ta organizacja jest coraz lepsza. Czy dzisiaj odczuwasz progres przy tej organizacji gali numer dwadzieścia dziewięć?
No, tak, T F L się rozwija, no wiesz, każdy, no, każdy się rozwija swo, swoim tempem, co nie? No wiadomo, yy, nie mają takiego nakładu, bo wiesz, jak na przykład K S W, no to im też ciężko na przykład nad, nadgonić, co nie, takie federacje, nie? Wiesz, no takie elity, wiesz, no każdemu jest ciężko nadgonić, co nie? Tak jak na przykład nam z chłopaków z K S W też ciężko jest nadgonić, na przykład, wiesz, muszę iść do roboty, rano do pracy, a nie na trening, nie?
No właśnie, jak to się łączy, kiedy nie jesteś zawodnikiem w stu procentach, że po prostu poświęcasz się temu, tylko musisz, żeby trenować, zarobić w innej pracy codziennej.
No to jest tak, no, wiesz, wstaję rano, idę do pracy, wiesz, później od razu, wiesz, do domu umyć się, no co, siedzę, jest, jestem w domu godzinę, półtorej i jadę na trening, wiesz, na trening mamy godzinę tak, yy, dojazdu, nie? Półtorej yy, godziny treningu, później godzina z powrotem, nie? Także no, tak czy siak praktycznie mnie w domu nie ma, tylko praktycznie nocuję.
Kamil, także ja ci życzę z całego serca, żeby kiedyś ta praca, którą robisz w klubie, na treningach, stała się twoją pracą codzienną i żebyś wygrywał tak jak dzisiaj.
Tak.
Chcesz na koniec coś powiedzieć do naszych widzów, może kogoś pozdrowić?
Yy, pozdrawiam chłopaków z klubu, całą moją rodzinę, która była obecna na, yy, na gali, wszystkich znajomych. No, no i, no i tyle, nie?
Dziękujemy za wywiad i jeszcze raz gratulacje.
No, dzięki, cześć.
Dzięki wielkie. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią P P H U Składy Budowlane Paciorek w w w kropka pafi porta drzwi kropka p l i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.